Spotykamy się w 228. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Dlatego też pragnę powitać i cieszyć się obecnością państwa parlamentarzystów. Witam serdecznie przedstawicieli szczebli, różnych szczebli samorządu terytorialnego i honorować uchwalenie Konstytucji 3 maja. Konstytucji, która stała się podłożem święta narodowego. Konstytucji, która została uchwalona w czasie szczególnym, czasie trudnym dla naszej ojczyzny. Wolna elekcja, liberum veto spowodowały, że państwo polskie stanęło na krawędzi upadku. Pierwszy rozbiór Polski spowodował, że część naszych rodzimych terytoriów stała się częścią państw zaborczych. Czas trudny, ale dzięki patriotom, dzięki wielu wybitnym Polakom został zwołany Sejm Wielki, Sejm Czteroletni i w niecodziennych okolicznościach, można rzec, jak niektórzy historycy mawiają, w okolicznościach niemalże zamachu stanu, została uchwalona Konstytucja 3 maja w 1791 roku. Konstytucja pierwsza w Europie, a druga na świecie. Konstytucja, która położyła podwaliny pod nowoczesne państwo polskie. Chociaż to państwo udało się odzyskać dopiero po 123 latach zaborów. Jeśli Państwo pozwolą, to dzisiaj wspomnę właśnie przy tej okazji trzy daty. 3 maja 1791 roku, uchwalenie Konstytucji 3 maja, 11 listopada 1918 roku, odzyskanie przez państwo polskie niepodległości po okresie zaborów i wreszcie 4 czerwca 1989 roku, kiedy Polska stała się w pełni suwerennym państwem. Daty w naszej historii szczególne, które łączą przede wszystkim nas, Polaków, i daty, które stały się częścią naszej tożsamości narodowej. Drodzy Państwo, daty, które wyznaczały wolność. I dlatego też pragnę dzisiaj też wspomnieć słowa wybitnego Polaka, honorowego obywatela Włocławka, Jana Pawła II, Który 8 czerwca 1991 roku na Zamku Królewskim w Warszawie powiedział, że wolność zawsze jest wyzwaniem, a władza jest wyzwaniem wolności. Dodam, wolności wszystkich obywateli. I żeby władzę najlepiej sprawować, trzeba jej po prostu służyć. Dlatego dzisiaj w tym dniu szczególnym, w dniu Święta Narodowego, proszę, żebyśmy jako przedstawicieli władz różnego szczebla służyli, żebyśmy byli tolerancyjni, żebyśmy się szanowali, bo przecież to są wartości, które są częścią naszego polskiego genotypu, ale to też są wartości, które są częścią kultury cywilizacji zachodnioeuropejskiej, cywilizacji chrześcijańskiej, która jest przecież podłożem także Unii Europejskiej, istnienia Unii Europejskiej. A warto o tym wspomnieć, bo przecież 2 dni temu obchodziliśmy 15-lecie przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Drodzy Państwo, radujmy się. Bardzo dziękuję za obecność. Wspominajmy Konstytucję 3 maja, Konstytucję z 2 kwietnia 1997 roku, obecnie obowiązującą. Szanujmy ją, przestrzegajmy Konstytucji, przestrzegajmy prawa.
Dzisiaj w liturgii Kościoła wspominamy właśnie tę naszą ukochaną Matkę Bożą, którą czcimy jako Królową Polski. I dlatego tak sobie pomyślałem, że może warto byłoby zastanowić się, jaką dla nas, Polaków, właśnie Maryja jest królową. Bo może kiedy byśmy otworzyli encyklopedię, to pod hasłem królowa znaleźlibyśmy opis, że jest to samodzielna monarchini sprawująca najwyższą władzę w królestwie lub jest to żona króla. Moglibyśmy też znaleźć, że jest to kobieta bardzo pozytywnie wyróżniająca się spośród innych swoją urodą, jakimiś umiejętnościami, która jest wybierana w drodze konkursu. I kiedy, drodzy, jeszcze może do tego włączylibyśmy telewizor, internet, to moglibyśmy zobaczyć królowe różnych państw na jakichś uroczystościach, spotkaniach, wokół których stoi mnóstwo ochrony, które przyjeżdżają pancerną limuzyną lub są gdzieś tam w pałacowych balkonach, pięknie machając swoim podwładnym. Ale drodzy, dopiero kiedy wyłączymy właśnie telewizję, kiedy wyłączymy internet, kiedy zamkniemy encyklopedię i wsłuchamy się w cichości i w głos naszego serca, to wtedy będziemy mogli zobaczyć zupełnie inną królową. Możemy zobaczyć królową, która pochyla się nad chorymi po to, by ich uleczyć. Królową, która wstawia się u swojego syna za tymi, którzy ją o to proszą. Wtedy możemy zobaczyć królową, która nie szuka popularności, ale szuka tych, którzy się pogubili, tych, którzy są jak dzieci bez swojej matki. Wtedy będziemy mogli zobaczyć królową, która w ubogiej stajence rodzi swojego syna, która troszczy się o nowożeńców, którzy mają problem na weselu w Kanie Galilejskiej. Będziemy mogli zobaczyć tę królową, której serce jest rozdarte ogromnym bólem, kiedy stoi pod krzyżem swojego syna, o czym usłyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Możemy też zobaczyć królową, która oręduje za narodem, który zanosi do niej swe prośby, kiedy jest w jakimś niebezpieczeństwie. I kochani, tą królową, którą możemy zobaczyć naszym sercem, wiemy, że ona nie ma pałacu, nie ma tronu, ale zamiast tego ma niebo, z którego spogląda, z którego troszczy się na swoich poddanych tutaj na ziemi. I tą królową jest właśnie ona, tą, którą dzisiaj czcimy, jest Maryja. I właśnie, kochani, taką królową dla nas, Polaków, jest ona. Dlatego powinniśmy pamiętać, że ten, kto uznał za swoją królową Matkę Bożą, może liczyć nawet, jeżeli wszystko wydaje się może tak po ludzku zupełnie przegrane, może liczyć na orędownictwo tej królowej, która zawsze dodaje nam takiej nadziei na to, że jednak pomimo wszystko zwyciężymy.
I drodzy, pewnie w naszym narodzie dziś też potrzebujemy orędownictwa Matki Bożej. Przecież tej pomocy w niepokojach różnych czasów szukali i sięgali do niej nasi przodkowie. I dziś, kiedy, kochani, także i naszą ojczyzną targają jakieś niepokoje, to tym bardziej z całego serca potrzebujemy Maryi. Bo niekiedy może dla podzielonej ojczyzny, może to właśnie ona jest jedynym ratunkiem. A zauważył już to Henryk Sienkiewicz, który w usta ojca Kordeckiego w powieści Potop włożył takie oto słowa, posłuchajmy. Jakkolwiek naród nasz nisko upadł, jakkolwiek w grzechu brodzi, to przecie i w grzechu samym jest pewna granica, której nie śmiałby przestąpić. Pana swego opuścił, Rzeczypospolitej odstąpił, ale matki swej, patronki i królowej czcić nie zaniechał. Szydzi z nas i pogardza nami nieprzyjaciel, pytając, co nam z dawnych cnót pozostało. A ja odpowiem, wszystkie zginęły, jednak coś pozostało, bo pozostała wiara i cześć dla Najświętszej Panny, na którym to fundamencie reszta odbudowaną być może. Kochani, obchodzimy dziś przepiękną uroczystość Matki Bożej, Królowej Polski, ale także dziś mamy nasze święto narodowe, rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Jeden z historyków napisał, że w historii prawodawstwa nie ma aktu tak znikomego jak Konstytucja 3 maja. Tylko jeden rok trwała. Ale nie ma też w historii drugiego aktu, którego pamięć byłaby równie droga całemu narodowi. Pogrzebana w kolebce, cały czas żyje i nie przestaje żyć w pamięci i w wyobraźni, w sercu i w sumieniu milionów ludzi. Żyje i żyć będzie, bo jest nie tylko pamiątką, ale jest potężnym, jest niewygasłym źródłem najlepszych natchnień, najgorętszych pragnień, jest dźwignią czynów niezłomnej mocy w ciężkiej, twardej walce nad odrodzeniem wewnętrznym narodu.
I dzisiaj, siostry i bracia, wielu z nas może też patrzy z drżeniem serca, może z jakimś lękiem w przyszłość. Patrzymy na jakieś trudności, z którymi musi borykać się nasza ojczyzna. Przede wszystkim może grozi nam utrata tożsamości chrześcijańskiej, czyli utrata duszy narodu. A losów narodu, drodzy, jak mówił czcigodny sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński, nie poznasz inaczej, jak tylko przez dzieje wieków, jakimi ten naród przeszedł, i dziejów Kościoła, który szedł razem z narodem. Dlatego jeśli przyjdą zniszczyć nasz naród, jeśli przyjdą zniszczyć ten naród, to zaczną od Kościoła, gdyż Kościół jest siłą tego narodu. Takie słowa wypowiedział kardynał Wyszyński. Kochani, niejednokrotnie ostatnimi czasy bardzo mocno doświadczamy ataku na siłę naszego narodu. Dlatego musimy ufnie wpatrywać się w oblicze Matki, by tam odnajdywać źródło naszej nadziei. Kochani, Konstytucja 3 maja rozpoczyna się od słów: w imię Boga Trójcy Jedynego. A dziś? Dziś bardzo często światu, Europie, ale także nam, Polakom, chce narzucić się może konstytucję, w której już nie będzie Boga, w której nie będzie chrześcijańskich wartości. A wiemy, że to jest nic innego jak stawanie po stronie tego smoka, o którym słyszeliśmy. To jest może próba kupienia przekonań za jakąś obiecaną poprawę bytu, może jakąś niepewną nawet. To wydawałoby się, że może być oszustwo, bo przecież wiemy to wszyscy dokładnie tutaj siedzący w tej katedrze, że poprawa bytu może stać się przecież udziałem ludzi dzięki ich pracy. Bez sprzedawania duszy, bez sprzedawania wiary, religii, bez wyzbywania się Boga.
Dlatego, kochani, wszyscy musimy nieustannie wracać do źródła naszej tożsamości, czyli do samego Boga. Dlatego też wszyscy musimy dziś wziąć Maryję do siebie na każdy dzień, we wszystkie nasze sprawy osobiste, ale także te państwowe, sprawy polskie. Bo tylko wtedy zrozumiemy, co oznacza prawdziwy patriotyzm, który domaga się od nas przede wszystkim uczciwości, rzetelności, który domaga się sprawiedliwości, zaangażowania społecznego i politycznego, który może domaga się od nas poważnego udziału w wyborach, domaga się od nas także pracowitości, trzeźwości, troski o rodzinę, dobrego wychowania dzieci, który domaga się troski o to, by każdego dnia rósł potencjał dobra, świętości i piękna. Kochani, każdy ojciec, każda matka, każdy uczeń, student, policjant, urzędnik, każdy wśród swoich, na swoim stanowisku, w swojej rodzinie może czynić dobro i może zmieniać świat ku lepszemu. Dlatego w tym szczególnym dniu pamiętajmy o modlitwie za naszą ojczyznę przez wstawiennictwo Maryi, naszej Królowej. Bo ta królowa, która prowadziła polskich rycerzy do zwycięstwa pod Grunwaldem, która cudownie obroniła kraj w 1920 roku nad Wisłą, ta królowa z pewnością także nie zostawi swoich poddanych, którzy zanoszą dzisiaj swoje prośby o pokój, o jedność i dobro dla naszej ojczyzny, dla naszej matki, królowej, dla Polski. Amen.